Cześć wszystkim. Dzisiaj Papa's Pastaria To Go, dzień 11. Ok, nowe naklejeczki się pojawiły. W sklepie zbieramy na tablicę, nie? W ogóle przez długi czas, nie? W pasterii mieliśmy jedno zamówienie. Od dnia 9 mamy drugie dopiero. Ok, Wendy. Jak tam Wendy? Ok, szybkie zamówienie. Ok, spaghetti. Jaki to był bonus? Procenty. 140. Dzwoni. Grimi po Crimi Portobello. Grimi po Crimi Portobello dzwoniła. W ogóle ciekawe, że jak mieszamy makaron, to i tak się gotuje. No, normalnie w życiu też tak jest. Makaron mieszamy, jak jest w garnku. I jak jest gorąca woda. Ok, biały sos. Parmezan. I teraz chlebek. Rico. Z tego co pamiętam, to on te makarony zamawiał. Nie wiem po co mu ta łyżka, ale może <laughs> przyniósł, bo Bo tak chciał. Wendy. Nieudany perfekt. Znowu biały sos. Potem jest parmezan i 3 pieczarki. Ok, podgrzejemy chlebek i poczekamy na zamówienie. Na makarony. Przyszły następne. Jedna. Teraz będzie duży przeskok, nie? W sensie, że wydamy drugie i będziemy mogli zaraz wziąć makarony do Rico. No nie wyszedł perfekt. Poprawnie te pieczarki nakładałem, to sobie tak przytakiwałem. Jak je kładłem, tak. Przytakiwałem sobie. No właśnie, bo ja to przyspieszę, bo ja mogę chlebek wydawać. Wszyscy zamawiają jeden chlebek, ten sam. Nie no, nie będę teraz tego już wydawał. Niech się przyspieszymy muszelki. Będą tutaj z wody, woda będzie wylatywać, a my wydamy do Rico. Perfekt. Ile już mamy perfektów na koncie? A, naklejki. No i tak chciałem do naklejek zajrzeć.
Znaczy nie wydawaliśmy kasy. Queen, nie? Chyba mieliśmy dzisiaj, nawet nie zaplanowałem, to dużo naklejkę akurat dzisiaj zrobię. Sobie spojrzeliśmy ostatnio i no to przeczytaliśmy, że 11 dzień to będzie następny, kiedy ona przyjdzie. Nie było jednak w planie, że od razu dzisiaj będzie robiona ta naklejka, to ona sobie poczeka. A, aż na koniec prawie musiałem to przesunąć. Zostaw 4 różne typy makaronów. A 4 różne typy. Okej. Czy ja chcę to dzisiaj robić? Nie. Jeszcze nie dzisiaj. Teraz parmezan. Mozzarella. Closer, no właśnie, Queen jest dzisiaj. I tak bym nie zdążył zrobić tej naklejki. No chyba, żebym przyspieszał cały czas. Jak tam Edna? 3 stówki chociaż wychodzą. Przełóż to tutaj, to wyrzuć. Okej.
Polewamy, polewamy. Teraz mozzarella. Idealnie miałem ją już podłożoną z poprzedniego zamówienia. Tam była mozzarella i tutaj też. No ta kulka mięsna trochę niezbyt dobrze wylądowała. Przyspieszmy. Ok. Ok, hopę. Perfekt. I teraz tak, parmezan. Ok, nie zdążyło ostygnąć, to możemy wydawać. Queen. Ok. Parmezan pewnie taki średni albo sos. W ogóle teraz zauważyłem, że oni mają inne bluzki. Rank 8. To przy następnym dniu ja to poprawię. O, prosto do dziury trafi, nie? O, się nie udało. Ale dziura jest bardzo... <laughs> Więc może do niej rzuci bez odbijania. No chyba się tak po prostu nie dałoby. No tak to by było za łatwo, jakby było można wrócić do dziury bez odbijania. Okej. I do zobaczenia. Cześć.